Dzień dobry w programie Tu jest Polska. W dzisiejszym odcinku mamy zaszczyt gościć pana radnego, wiceprezesa Chrześcijańskich Rodzin Rady Powiatu Gołdapi, pana Pawła Czyża. Witamy serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, witam serdecznie państwa.
Dzień dobry. Tutaj moglibyśmy porozmawiać o problemach, jakie wynikają z bycia rodziną zastępczą, jak to wygląda z perspektywy opiekuna, opieka nad dziećmi.
Tak, mieliśmy wraz z moją żoną w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym początkowo szczęście stać się rodziną zastępczą dla dwójki chłopaków, dla półtorarocznego i trzyletniego. Przeszliśmy oczywiście cały system szkoleń, które tak na dobrą sprawę niewiele wnosili, wnosiły do naszego życia. Każdy, który żyje w społeczeństwie, tak na dobrą sprawę ma okazję obserwować, jak powinno wyglądać wychowanie dzieci. Staliśmy się w kwietniu ubiegłego roku rodziną zastępczą i muszę przyznać, że mnie nie dziwi zupełnie to, iż w Polsce wiele tysięcy dzieci, ja nie chcę tu określać skali, czy dziesięć, czy dwadzieścia, czy pięćdziesiąt tysięcy dzieci w związku z postanowieniami sądu o odebraniu z domu rodzinnego oczekuje na pomoc osób dorosłych. System sprawowania pieczy zastępczej w Polsce jest głęboko niewydolny w moim przekonaniu. My w czasie sprawowania opieki nad tą dwójką chłopców nie mogliśmy liczyć na jakieś wyjątkowe wsparcie ze, ze strony służb, które są do tego powołane. Niestety wraz z moją żoną mieszkamy w powiecie gołdapskim. To jest teren typowo rolniczy, post-P G R-owski. Natomiast niestety poważnym problemem na terenie powiatu gołdapskiego, ale myślę, że też w wielu innych miejscach w Polsce jest brak perspektyw. To się odbija w postaci chociażby, e, chociażby nadużywania przez wiele osób alkoholu. E, I niestety muszę z przykrością stwierdzić, iż e, próba pomocy dzieciom spotyka się niestety z przeciwdziałaniem osób, którym, które nie rozumieją funkcji rodziny zastępczej. Dzieci zawsze krzyczą czy chorują. Niestety w naszym przypadku zdarzało się, że osoby chore na chorobę alkoholową zgłaszały chociażby do organów ścigania, na policję, donosy anonimowe o tym, iż wraz z moją żoną mamy terroryzować dzieci. No to było bardzo przykre, ponieważ do naszego domu byli kuro- kierowani kuratorzy sądowi, specjaliści z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Żaden z tych specjalistów, ani nawet kurator sądowy nie miał do nas żadnych zastrzeżeń. Jedno z dzieci było ciężko chore. Poświęcaliśmy sporo czasu, aby przeorganizować swoje życie. I tak naprawdę niestety zostaliśmy z tym problemem pozostawieni sami sobie, a wręcz nawet gorzej. W mojej opinii lokalna y, komenda policji uczestniczyła w, pró- w próbie dowiedzenia osobom y, takim jak my. Ja jestem przecież funkcjonariuszem publicznym jako radny, iż nasze zachowania pod adresem czyichś dzieci są niewłaściwe. No jaki był tego efekt? Otóż po kilku miesiącach, w lipcu, ta dwójka dzieci została nam odebrana, trafiła do, do domu dziecka. My oczywiście z moją żoną złożyliśmy stosowne zażalenie. Było to w lipcu tego poprzedniego roku. Niestety do dzisiaj to nasze zażalenie nie zostało rozpoznane. Rola rodzica zastępczego na terenach wiejskich jest bardzo trudna. W mojej opinii z naszego doświadczenia wynika, że jeżeli ktoś zamieszkuje w budynku wielorodzinnym, to najczęściej spotka się z jakimiś problemami. Do chłopaków naszych, i to mówię w cudzysłowie naszych, podchodziły inne dzieci i mówiły wprost, co ty tutaj, znajdo, robisz. W związku z tym ta edukacja o potrzebie pomocy dzieciom u nas kuleje, kuleje cały system. Proszę również brać pod uwagę, iż systemowo niespecjalnie opłaca się de facto powierzać opieki zastępczej, pieczy zastępczej rodzinom na przykład niezawodowym. Jest taka kategoria rodzin zastępczych niezawodowych, które nie otrzymują jakichś wysokich bardzo środków związanych z utrzymaniem bieżącym dzieci, ponieważ jeżeli trafia dziecko do domu dziecka, te środki, które wraz z tym dzieckiem trafiają do domu dziecka, są kilku, kilka razy wyższe niż te, które się oferuje rodzinom niezawodowym, które z potrzeby serca chcą pomóc tym, tym naszym najmłodszym.
Mhm.
Dzieci są naszym skar- skarbem i dlatego ten system powinien zostać zmieniony. To nie może być tylko dla wielu osób praca, mam tu na myśli oczywiście urzędników rozmaitych czy pracowników sądów, to musi być pewna misja. Ja mam wrażenie, że wielu urzędników traktuje Traktuje te, te kwestie po prostu jak zwykłą pracę od godziny do godziny takiej i pozostawia sporą część tych, tych, tych rodzin, które decydują się na to, aby być rodziną zastępczą, niezawodową, samych sobie. Co to również powoduje? Powoduje to, iż, tak jak wspomniałem, mamy tysiące dzieci, które należałoby z uwagi na ich bezpieczeństwo, ich rozwój odebrać z domu rodzinnego. Są już prawomocne postanowienia sądu wielokrotnie, a nie ma gdzie tych dzieci tak na dobrą sprawę umieścić. A wiadomo, że dzieci najlepiej rozwijają się oczywiście w środowisku rodzinnym, a nie w, w jakiejś ochronce, czy, czy kiedyś nazywano to bidulem. Czas tutaj na rzetelną edukację, na to, aby przepracować ten system. To jest bardzo duża odpowiedzialność, aby zająć się czymś dzieckiem, bo, bo piecz zastępcza wygasza, wy, wygasa oczywiście w sytuacji, kiedy dana rodzina współpracuje, żeby rozwiązać swoje problemy, a są one oczywiście rozmaite, ale zdarza się przecież, że dziecko po jakimś czasie wraca do swojej biologicznej rodziny i to bardzo dobrze. Natomiast należy dbać o najmłodszych, należy ten system zmienić i tutaj potrzeba wielu osób, które zajmują się tą kwestią z potrzeby serca, a nie tylko i wyłącznie zawodowo.
Tak. Dokładnie, czyli tak jakby to wsparcie państwa na dzień dzisiejszy, to w jakim kierunku, jak pan myśli, panie, panie Pawle, na dzień dzisiejszy?
Przede wszystkim chodzi tutaj o rzetelną akcję edukacyjną przez powołane do tego służby.
Mhm.
Polacy muszą wiedzieć, z czym się wiąże opieka zastępcza. To nie może być sytuacja, w której część rodzin decyduje się na to, aby być rodziną zastępczą, dlatego, bo procedura adopcyjna jest na przykład dłuższa.
Mhm.
To musi być rzetelna edukacja również, wydaje mi się, wśród, wśród uczniów szkół rozmaitego szczebla, aby wiedziały, dlaczego dane dziecko znalazło się akurat w, w tym nowym środowisku, dlaczego często słyszymy, że takie dziecko mówi do dorosłego wujku, ciociu i, i, i stale jest widziane przez rówieśników na, na podwórku.
Mhm.
I, i to w pewien sposób jest stygmatyzowanie, to jest oczywiście ciężkie i dla tych dzieci, a wielokrotnie osoby, które sprawują ta, taką pieczę, są po prostu zamiast, zamiast wsparcia ze strony lokalnej społeczności są wytykane palcami.
Mhm. Mhm.
To jest niedobry, niedobra sytuacja, to jest jakiś, jakieś niezrozumienie tego, iż naprawdę dla każdego państwa mali obywatele są przyszłością. Trzeba pamiętać, że te dzieci kiedyś będą dorosłymi I trzeba im dać szansę na normalny rozwój, na edukację, wielokrotnie na leczenie i trzeba do tych spraw podchodzić poważnie.
Mhm.
Tak jak mówię, w mojej opinii obecnie centra pomocy rodzinie w tym zakresie nie funkcjonują dobrze. Być może wielu pracowników ma dobre chęci, natomiast to, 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 to jest jakaś rutyna jednak.
Mhm.
Tutaj potrzeba więcej osób zaangażowanych, być może społecznie, większego wsparcia. Proszę zrozumieć, że jeżeli do danej rodziny jest skierowane dziecko, to właściwie taka rodzina zastępcza niczego o tym dziecku nie wie, nie wie, na co jest najczęściej, na co jest chore, jakie ma uczulenia, nie ma wielu informacji.
Mhm. Mhm. Żadnej wiedzy na ten temat. Mhm.
Człowiek po takim szkoleniu, rodzina, zderza się, które trwa zresztą tam kilka tygodni, po kilka godzin, zderza się nagle z takimi obowiązkami w stosunku do dzieci, z którymi nawet sobie nie zdaje sprawy, że, że mogą zaistnieć.
Mhm.
No my z moją żoną nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, iż za wyjątkiem naszego, tego, takiej woli pomocy dzieciom, trzeba jeszcze prosić, przepraszam za wyrażenie, ale w cudzysłowie, o zgodę jakąś lokalną społeczność, czy, czy możesz danemu dziecku pomóc. To, to są przykre sytuacje. Ja się naprawdę nie dziwię, jest sporo, sporo stron internetowych i w mediach społecznościowych można przeczytać wiele komentarzy, iż ta piecz zastępcza w Polsce kuleje. W moim przekonaniu tutaj jednak musi się zaangażować również strona ustawodawcza. To nie może być suche prawo. Dziecko to nie jest rzecz, dziecko to nie jest zwierzę, któremu można nałożyć kaganiec.
Mhm.
Tutaj policja niestety funkcjonuje dosyć fatalnie. Do mnie na interwencję jako do radnego przyjeżdżali umundurowani funkcjonariusze, wiedząc, że trzy tygodnie wcześniej dzieci zostały przez funkcjonariuszy umundurowanych gdzieś tam odebrane. To powodowało stres.
Mhm.
Młodszy z chłopców, nad którymi mieliśmy opiekę, właściwie płakał, krzyczał przez, przez kilka godzin dziennie i to stanowiło problem. W związku z tym niewiedza jest tutaj przeogromna, jeżeli chodzi o, o społeczeństwo. W większości Polacy mają dobre chęci, ale trzeba również tutaj rzetelnej edukacji i tym powinny się zająć w moim przekonaniu chociażby samorządy od, od poziomu gminnego do powiatowego. I tutaj trzeba realnych zmian i to jest w interesie nas wszystkich osób dorosłych, które pracują, które chcą przekazać kawałek swojego serca dzieciom, które są w trudnej sytuacji i chcą po prostu ich, ich, ich dobra.
Mhm.
I to jest chyba tak najważniejsze, żeby dzieci, i tutaj chyba polecę Państwu, bo widzę, że przed nami leży miesięcznik Moja Rodzina, sporo kwestii dotyczących funkcjonowania rodzin.
Mhm. Tak.
Państwo możecie oczywiście w mojej rodzinie odnaleźć, bo to, to musi być również tak, iż w te kwestie zaangażują się również media. To nie może być stale taki, taka bajka wytwarzana, że, że otóż jakiemuś dziecku stała się krzywda, bo, bo jakiś dorosły je pobił. To się będzie zdarzało. Natomiast nie można też wskazywać, że jeżeli ktoś sprawuje opiekę nad cudzym dzieckiem z dobroci serca, to od razu musi być jakiś przestępca, czyli, a takie niestety wrażenie ja osobiście mam po działaniach lokalnych służb w moim powiecie, po, po działaniach policji.
Mhm. Mhm.
A co najciekawsze, próbowano formułować jakieś zarzuty pod adresem moim i mojej żony w, w zakresie opieki nad dziećmi. Ta sprawa trwała kilka miesięcy i, i została de facto umorzona. Nikomu nie postawiono zarzutów. No i jaki jest efekt tak na dobrą sprawę? Bo chciano pokazać radnemu opozycji, że nie tędy droga, nie nada, nie wolno, uderzając w dzieci, uderzając w naszą pracę z moją żoną nad tym, żeby te dzieci miały lepszą przyszłość.
Mhm. No tak.
Spowodowano tylko jedynie to, że dzieci, dwójka maluchów z, ze środowiska domowego trafiła po prostu do bidula.
Mhm.
I, i tu winnych nie ma, tak?
Mhm.
My straciliśmy dużo energii po to, aby, aby, aby zmienić jednak swoje życie, ustabilizowane przecież. A tu spotkał nas w tym zakresie smutna niespodzianka. I tutaj wielki apel do wszystkich Państwa, żebyście Państwo pamiętali, że nie zawsze to, co, co ktoś opowiada w środowisku, jakieś plotki celowe, są oparte na prawdzie. W związku z tym często trzeba je weryfikować. Jeżeli znacie Państwo przypadki rodzin zastępczych, gdzie rzekomo ma się dziać jakaś krzywda, zajdźcie, zapytajcie. Często zdarza się nawet, że jeżeli dorosła osoba chce mieć trochę czasu dla siebie, odpocząć, tak, to po- potrzebna jest pomoc, chociażby przez godzinę, żeby taka osoba dorosła po przyjęciu dziecka mogła odpocząć. Przez bodaj cztery tygodnie my z moją żoną spaliśmy po półtorej godziny dziennie. I, i, i tak na dobrą sprawę dostaliśmy za to obuchem w głowę. Natomiast mam wrażenie, że to jest efekt niedopracowania całego tego systemu.
No ślicznie naprawdę dziękujemy. Mamy nadzieję, że to wszystko jakoś się poukłada, że ten system unormuje się. Mamy nadzieję, że takie doświadczenia, które Państwo tutaj mieliście, już się więcej nie powtórzą, bo my chcemy tutaj pozytywnie do tego wszystkiego podejść. Znaczy ogólnie nasz program jest, ma to do siebie, że jednak mimo wszystko rozmawiamy o, o różnych sprawach, ale dążymy do takiego już jakby porządku w tym wszystkim, żeby jednak mimo wszystko ludzie sobie pomagali, i żebyśmy się mogli wspierać.
To znaczy tutaj mamy w moim przekonaniu trochę hura optymizm. Byłoby świetnie, gdyby wszystkie polskie dzieci, które mają problemy związane z postawą dorosłych, tych problemów nie miały.
Tak. Mhm.
Natomiast tutaj jest bardzo ważna edukacja, bardzo ważny dostęp do informacji, bardzo ważne jest to, aby też nie traktować, nie wiem, innych służb, chociażby na przykład policji, za jakąś formację, która działa zgodnie z prawem.
Mhm.
No tak się okazało ostatnio, że były komendant powiatowy policji z Iławy, pan inspektor Pankowski, stwierdził, że w Polsce no, no nie ma właściwie prawa.
Mhm.
Tak? No więc jeżeli ja słyszę coś takiego od wysokiego funkcjonariusza policji, to ja mam takie przekonanie, że te, te, te nawyki, które, które znajdują się w, w służbach mundurowych, mogą być powodowane chociażby takimi sensacyjnymi serialami, które są gdzieś tam w rozmaitych stacjach komercyjnych produkowane, o tym, jak niby się funkcjonariusze polscy policji powinni zachowywać.
Mhm. Odczucie. Mhm. Mhm.
No jak ja oglądam te seriale, to bardziej mi to przypomina czasy milicji obywatelskiej, a nie do, nawiązania do drugiej Rzeczpospolitej, tradycji polskiej policji.
Mhm.
No proszę zauważyć, że, że w tych rozmaitych serialach, które widzimy na, w stacjach komercyjnych, polskich serialach, ci, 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 te osoby, aktorzy, którzy grają funkcjonariuszy policji, zwracają się do każdego po, po imieniu, albo ej ty, ej, no co to jest?
Mhm. Mhm.
No to, to generalnie to, to jest brak kultury, brak wiedzy, takie przekonanie o własnej wyższości, a przecież funkcjonariusze policji służą nam.
Mhm.
Oni są również obywatelami, mają rozmaite poglądy, nie można komuś zarzucać w policji, że jeżeli ma prawicowe poglądy, a rządzi akurat lewicowa ekipa, no to jego praca, jego wkład w bezpieczeństwo Polski jest nieistotny.
Mhm. Mhm.
Tutaj najważniejszą kwestią jest, są media, są wolne media, są takie media, które są w stanie wyłamać się z tego kanonu, z tej papki, która jest sączona w mediach głównego nurtu.
Mhm.
Cieszę się, że jest tutaj portal prawy kropka p l, no jest również telewizja Trwam, Radio Maria, T V Republika, natomiast to jest wszystko mało.
Mhm.
Po to są portale społecznościowe, aby o różnych kwestiach informować. Prawo prasowe nie jest skomplikowane, rejestracja tytułu prasowego, jeżeli ktoś jest zainteresowany, również nie jest sprawą jakoś skomplikowaną.
Mhm.
Natomiast konkludując to wszystko, ja wierzę, że będzie lepiej, wierzę, że się rozwijamy.
Mhm.
Polska jest krajem jednak demokratycznym, a przynajmniej tak sądzimy, bo o to walczyli nasi
Dziadkowie.
dziadkowie, żeby to był normalny kraj, a nie żeby, prawda, jedna ekipa walczyła za pomocą maczugi z drugą ekipą i powodowała problemy dla polskich rodzin, bo tak na dobrą sprawę wojna polsko-polska powoduje problemy dla polskich rodzin, również dla polskich dzieci.
Oczywiście. Dziękuję ślicznie. Moim i Państwa gościem był dzisiaj nasz tutaj radny, wiceprezes Chrześcijańskich Rodzin Rady Powiatu w Gołdapi. Dziękujemy ślicznie, Panie Pawle, za bardzo miły.
Dziękuję bardzo pani redaktor. Bardzo dziękuję Państwu za, za tą rozmowę.